Dzień dobry Państwu, witam po krótkiej przerwie wszystkich, którzy oglądali nas wcześniej, tych, którzy w tej chwili dołączyli. Rozpoczynamy trzecią część, trzecią dyskusję w ramach programu, drugiego programu 52. SympozjumGAP. Hasłem przewodnim dla tego dnia jest świat, nowy rozdział Świat i Polska po pandemii. W trzeciej części, w trzeciej dyskusji rozmawiać będziemy o gospodarowaniu i gospodarce i rozwoju, a wprowadzi nas do tej dyskusji znakomity mówca, inicjator ruchu Open Eyes Economy, inicjator sympozjów GAP, profesor Jerzy Hausner, autor również znakomitej książki Społeczna Czasoprzestrzeń Gospodarowania, która wiele myśli, które myślę też się pojawią, tutaj w wystąpieniu profesora się pojawi i będzie tworzyć kontekst dla naszej późniejszej rozmowy o gospodarowaniu. Panie profesorze, zapraszam.
Dziękuję bardzo za zaproszenie Edwinowi Bendykowi i przedstawienie mnie. Witam wszystkich, którzy zdecydowali się na oglądanie mojej prezentacji. Zaczynam od takiej myśli, która mówi, że mamy problem polegający na tym w gospodarowaniu, że neoliberalna, zglobalizowana gospodarka przeszła drogę od produktywności do zyskowności, od odpowiedzialności do chciwości i od rachunku zasobów do rachunku wyników. I teraz problem polega na tym, że to wszystko pogłębiło wiele negatywnych zjawisk, które narastały także i przed neoliberalną rewolucją i w sumie stworzyło to megakryzys. Problem polega na tym, że jeśli chcemy zareagować prawidłowo, skutecznie na ten megakryzys, to trzeba stanąć, zawrócić i pójść w innym kierunku. Taka jest myśl przewodnia, przesłanie tego mojego wystąpienia. Jakby takim publicystycznym, ale obrazowym komentarzem do tego, czym jest megakryzys, jest ten rysunek pokazujący falę tych zagrożeń, z którymi obserwujemy. COVID, recesja, zmiany klimatyczne to są tylko wybrane elementy tego, co nazywam megakryzysem. Jeśli chcemy w warunkach tak złożonego, globalnego megakryzysu znaleźć ścieżkę wyjścia, to musimy zdawać sobie sprawę, że dokonujemy transformacji ku nieznanemu.
że w przypadku tego, z czym mamy teraz do czynienia, nie ma wzorców, nie ma ściągawek, nie ma doświadczenia, które pozwoliłoby nam powiedzieć, tak należy postępować. W istocie rzeczy szukamy rozwiązań, próbujemy wielu różnych rozwiązań, trochę po omacku. I to nie jest tak, że ktoś może przyjść i powiedzieć, dokładnie wiem, jak należy postępować. Nie ma kogoś takiego, który mógłby podać nam formułę magiczną do rozwiązania tego problemu, ale niewątpliwie szukając rozwiązania, powinniśmy jednak wyraźnie powiedzieć, do czego, nie w sensie konkretnym, ale co do metody zmierzamy, czym się kierujemy, gdzie szukamy tego rozwiązania. Transformacja ku nieznanemu w przypadku gospodarowania, bo o tym chcę mówić, polega na odkrywaniu przydatności każdego składnika potencjału wytwórczego w nowych warunkach i odpowiednim włączeniu go do produktywnego i rozwojowego obiegu. To jest proces w istocie rzecz generatywny, a w zasadzie regeneratywny. To znaczy, że on polega na regeneracji istniejącego potencjału, a ta regeneracja ma doprowadzić do jego produktywnego wykorzystania. Natomiast, żeby to było możliwe, potrzebna jest nam nowa gramatyka gospodarowania, a jednocześnie zastosowanie tej gramatyki, opowiedzenie o gospodarce inaczej, ułożenie innych sposobów postępowania pchnie nas na inną trajektorię rozwoju. Lecz nie da się wejść na tą trajektorię bez zmiany społecznego wyobrażenia o tym, co jest dobrą gospodarką i dobrym gospodarowaniem. Stąd ta idea Open Eyes Economy i powiedzenie otwórzmy oczy po to, żeby wyjść z tych schematów, w których jesteśmy zamknięci, wyjść z tego labiryntu, w którym się znajdujemy, w którym krążymy, próbując znaleźć wyjście. Natomiast w istocie chodzi o to, żeby rozburzyć ten labirynt, żeby inaczej popatrzeć, właśnie popatrzeć także przez perspektywę wartości, stworzyć tą nową gramatykę gospodarowania. I tutaj, jeśli nasz problem polega na tym, że mamy stworzyć nowe społeczno-gospodarcze imaginarium, to dzisiaj nasza perspektywa jest perspektywą zamkniętą. Ona jest tutaj zobrazowana przez to jedno okno. Jeśli chcemy popatrzeć szerzej, otworzyć oczy, szukać innych rozwiązań, to potrzebujemy złożenia się na to spojrzenie, na tą perspektywę wielu okien, które musimy stworzyć. Musimy połączyć spojrzenie różnych aktorów tak, aby można było odkryć właściwe ścieżki postępowania.
Jeszcze raz powtarzam, znajdujemy się w sytuacji, w której neoliberalna zmiana, neoliberalna, globalna gospodarka zdominowana przez instytucje finansowe i w warunkach gospodarki cyfrowej stworzyła sytuację, w której podążając dalej w tym kierunku nie znajdziemy rozwiązania. Musimy się zatrzymać, musimy się na chwilę zwrócić wstecz po to, by pójść w innym kierunku. Jednym z tych kierunków, o których stale mówimy, tylko problem polega na tym, czy prawidłowo rozumiemy i tu właśnie dochodzę do tego praktycznego stosowania tej nowej gramatyki, to odporność. Co znaczy odporność? My często odporność zaczynamy interpretować jako zabezpieczenie. To niewątpliwie jest punkt pierwszy. Natomiast odporność nie uzyskuje się tylko przez zabezpieczenie. Odporność w przypadku potencjału wytwórczego to jest także zdolność do odtworzenia tego potencjału i przestawienia go. Koncentrowanie się wyłącznie na bezpieczeństwie, na zabezpieczeniu nie prowadzi do powodzenia w tym zakresie, ponieważ w przypadku tak złożonego kryzysu nie ma pewnych zabezpieczeń i nikt nie może być do końca zabezpieczony. Każdy z nas musi się liczyć z tym, że wystąpi taki szok, przy którym istniejące zabezpieczenia, które potrafimy uprzednio zdefiniować, okażą się niewystarczające, że znajdziemy się w sytuacji konieczności odtworzenia i przestawienia i to właśnie przez to rozumie ten proces regeneratywny. Jednym z elementów tego nowego myślenia, tej nowej gramatyki jest podkreślenie, że nie powinno nam chodzić wyłącznie o myślenie w gospodarowaniu przez pryzmat metafory łańcucha dostaw, że akcent powinien być postawiony nie na łańcuch dostaw, a na sieci wytwórcze. Takie sieci wytwórcze, które można określić klastrami produktywności, z tym, że są to klastry nowej generacji, które nie są monosektorowe czy monoproduktowe, ale powinny grupować się wokół produktywnego wykorzystania określonych zasobów lokalnych, regionalnych czy krajowych, czyli nazywam je klastrami produktywności, a nie klastrami produkcji, ponieważ nie jest istotny konkretny produkt, czy nawet konkretna technologia, ale to, czy potrafią te klastry wspólnie wykorzystać dostępne zasoby w sposób produktywny. Pokazuję to z jednej strony jako metaforę łańcucha i dzisiaj skracając łańcuchy dostaw, bo to jest taki postulat wielu firm, że ponieważ w wyniku pandemii, restrykcji, lockdownu Różne rzeczy zostały pozrywane. Chcemy teraz skracać łańcuchy dostaw, zamykać je w układach krajowych, czy w układzie Unii Europejskiej, czy w innych układach, ale w istocie rzeczy, podpowiadam, nie należy myśleć kategoriami łańcucha dostaw, a łańcuchem sieci wytwórczych, w których ważne są te węzły. Jeśli chcemy myśleć o konkurencyjności gospodarki, takiej jak Polska, to pytanie, ile takich węzłów, a te węzły to są integratory. To są integratory, to są takie przedsiębiorstwa, które są w stanie wyraźnie wpłynąć na działanie sieci. Więc ile takich integratorów w szerszych sieciach, również międzynarodowych sieciach, znajduje się w naszej krajowej gospodarce. Można jeszcze użyć innej metafory, gdy chodzi o te sieci wytwórcze, a mianowicie metafory, którą bardzo często w ramach Open Eyes Economy używamy, metafory zaproponowanej przeze mnie i Mateusza Zmyślonego, wysp i archipelagów. To znaczy, że chcemy, aby w ramach tej sieci wytwórczej czy sieci wytwarzania wartości było wiele różnych i także specjalizujących się w różnych dziedzinach podmiotów, które ze sobą współpracują, tworząc archipelag. Jeśli tak myśli się, to chcę wyraźnie zaproponować odróżnienie konkurencyjności kosztowej i konkurencyjności produktywnościowej. To nowe myślenie, ten proces regeneratywny ma polegać na postawieniu na konkurencyjność produktywnościową. Otóż taki model konkurencyjności jest możliwy tylko przy osobistym zaangażowaniu pracowników, kiedy dba się o szeroko rozumianą jakość pracy i wykorzystanie jej zasobów. Tak pobudzany, a więc produktywnościowo pobudzany wzrost gospodarczy sprzyja spójności społecznej, nazywany jest wzrostem inkluzywnym. Natomiast przeciwieństwem tego myślenia produktywnościowego jest myślenie efektywnościowe przez pryzmat wyniku finansowego, przez pryzmat zysku. Otóż jeśli odniesiemy te dwa osobne sposoby myślenia do innowacyjności, to orientacja efektywnościowa dominująca we współczesnej gospodarce prowadzi do innowacyjności imitacyjnej, pogoni za rentą i wzmaga rywalizację, podczas gdy orientacja produktywnościowa, jeśli ona służy do wytwarzania tych sieci wytwórczych, klastrów produktywności, służy wykorzystywaniu zasobów własnych, uczeniu się, generowaniu i uspójnianiu wiedzy i budowaniu partnerstwa. Przy takim myśleniu przedsiębiorstwo jest nie rywalem w konkurencyjnej walce wyłącznie, ale jest także społecznym generatorem wiedzy.
Jeśli w Polsce przygotowywany jest przez ministerstwo, którym kieruje Jarosław Gowin, dokument dotyczący nowej polityki przemysłowej, to i chcę powiedzieć, że oczekuję tego dokumentu z dużą nadzieją, jestem przekonany, że to będzie wartościowe opracowanie. To chodzi o to, by podkreślić, że w polityce przemysłowej nie chodzi o akumulację, nie chodzi o to, aby akumulacja kapitału następowała w wyniku monopolizacji gospodarki, lecz w konsekwencji systematycznego podnoszenia poziomu wiedzy i zdolności wzajemnego uczenia się. To oznacza, że potrzebujemy coraz więcej przedsiębiorstw, które są human-oriented, w odróżnieniu od przedsiębiorstw, które są capital-driven, bo taka orientacja na produktywność, orientacja na zdolność do uczenia się, na człowieka, na kompetencje, jest orientacją na ludzi i ich rozwój. Dzisiejsza współczesna gospodarka jest gospodarką zdominowaną przez wielkie platformy cyfrowe. To są jednorożce, które ja wolę nazywać jeźdźcami apokalipsy. To są takie wielkie giganty jak na przykład Google, jak Amazon, jak Facebook czy Apple, które dominują nad innymi aktorami gospodarowania w ten sposób, że uzależniają je od siebie, zdobywają swoją monopolistyczną pozycję i uzyskują taką przewagę w konsekwencji kapitałową, która pozwala im narzucać warunki gry. I więc jeśli chcemy z tego wyjść, jeśli chcemy rzeczywiście orientować się na produktywność, to powinniśmy pomyśleć o gospodarce przez metaforę drzewa. Ta metafora ma to do siebie, że pokazuje to, że korona drzewa, piękna i rozwinięta, zależy przede wszystkim od tego, jak ono jest ukorzenione, jakie jest zakorzenienie. Siła tego drzewa i każdego drzewa bierze się z jego korzeni. Siła lasu bierze się również z ekosystemu, które wytwarzają te korzenie. Ta metafora drzewa służy mi do tego, by podkreślić, że drugim elementem w tej gramatyce nowego gospodarowania obok orientacji produktywnościowej jest lokalizacja i naturalizacja gospodarowania. Ulokalnienie i naturalizacja gospodarowania jest dla mnie niezwykle ważnym i istotnym postulatem w nowoczesnym myśleniu o gospodarce. Naturalizacja i ulokalnienie gospodarowania ja rozumiem jako jej osadzenie gospodarki w obiegu lokalnym. Takie osadzenie daje szansę na rozpoznanie i respektowanie fizycznych ograniczeń gospodarowania, zanim ich przekroczenie wywoła nieodwracalne konsekwencje niszczące środowisko naturalne i społeczne. Jeśli więc chcemy praktycznie dyskutować o śladzie węglowym czy o śladzie wodnym, i będziemy to rozważać w skali globalnej, to chcę powiedzieć, że nie znajdziemy trafnych rozwiązań. Natomiast jeśli potrafimy rozsądnie ulokalnić i naturalizować gospodarkę, to wtedy świadomość konsekwencji pogłębiania negatywnego, wywoływania negatywnego śladu węglowego czy śladu wodnego natychmiast w nas uderzy. Natychmiast będziemy ponosili konsekwencje przekraczania określonych granic. Oczywiście, gdy mówię o ulokalnieniu i naturalizacji, to nie chodzi mi o gospodarkę autarkiczną. Proszę zauważyć, że ta metafora drzewa oznacza, że ta korona jest wybujała, że ona po prostu idzie w różnych kierunkach, że ona się rozwija, że to nie jest tylko i wyłącznie, nie są to tylko same korzenie. Więc nie chodzi o lokalizację autarkiczną, o lokalizację zamkniętą, o taką lokalizację, jaką kiedyś były średniowieczne miasta, które otaczały się murami i nakładały na swoje otoczenie myto po to, żeby zmusić do handlu z nimi. Taka lokalizacja jednocześnie musi oznaczać zróżnicowaną bazę wytwórczą. Jest niezwykle ważne, by zrozumieć, że zakorzenienie lokalne stanowi także podstawę do uwspólniania zasobów i wytwarzania dóbr wspólnych, a jednocześnie jest podstawą, jeśli to jest lokalizacja otwarta, do myślenia o solidarności terytorialnej. Bo tutaj dam przykład systemu wodno-kanalizacyjnego miasta. Otóż przez dłuższy czas wierzyliśmy, że system wodno-kanalizacyjny miasta powinien działać na zasadzie z chmury do rury, czyli ujęcia wszystkiego w systemie zamkniętym. To obrazuje tutaj ta powierzchnia nieuszczelniona. Dzisiaj, kiedy to spróbowaliśmy robić, zdajemy sobie sprawę, że w konsekwencji rodzą się powodzie miejskie, miasto staje się wyspą ciepła. Natomiast jeśli chcemy uniknąć tych negatywnych konsekwencji, a rozwiązywać problem gospodarki wodnej w mieście, które polega na tym, że czasami wody jest za dużo, czasami za mało, to musimy stworzyć system, który jest systemem otwartym, nie uszczelniać wszystkiego, to znaczy, że również znaleźć połączenie pomiędzy miastem i jego otoczeniem. I wtedy ten problem rzeczywiście ma szansę bycia rozwiązanym. Można powiedzieć, że to myślenie związane z ulokalnieniem i naturalizacją gospodarowania nie przeczy myśleniu o globalizacji, ale odwraca porządek globalizacji. Chodzi o to, żeby konsekwencje działania na danym terytorium ponosiły podmioty, które działają na danym terytorium, podczas gdy te wielkie platformy, czy w ogóle wielkie korporacje nie ponoszą na ogół konsekwencji działania na określonym terytorium. Ich działalność jest w pewnym sensie eksterytorialna. To znaczy, że mogą one bezkarnie przerzucać koszty swojego działania na podmioty w innych, na poszczególnych terytoriach. To rozumowanie oznacza, że jeśli chcemy budować większe, szersze obiegi, to budując wyspy i archipelagi łączymy je z innymi, podobnymi układami gospodarczymi, także w skali globalnej. Więc nie chodzi o gospodarkę w skali lokalnej. Chodzi o gospodarkę, której fundamentem jest lokalność i naturalizacja, ale taką gospodarkę, która jest otwarta i jest nastawiona na działanie w skali międzynarodowej, a także w skali globalnej. Dodam jeszcze, że jeśli chcemy bardziej zrównoważonej gospodarki, to zwróćmy uwagę, że współcześnie gospodarstwo domowe występuje we współczesnej gospodarce wyłącznie po stronie popytu, wyłącznie jako gospodarstwo konsumpcyjne. Ulokalnienie i naturalizacja jest w stanie przywrócić pewne funkcje wytwórcze, funkcje podażowe. Więc jeśli na przykład dzisiaj zaczynamy dyskutować o tym, jak powinny wyglądać domy, to nie chodzi o dom, tylko chodzi o gospodarstwo domowe, które działając w określony sposób przyczynia się do tego, żeby system na przykład wodny danego miasta rzeczywiście funkcjonował lepiej. Gospodarstwo domowe nie powinno być wyłącznie związane z gospodarowaniem tylko po stronie konsumpcji. Teraz jeśli szukamy w związku z tym na podstawie tej gramatyki gospodarowania, którą proponuję, jakich w takim razie potrzebujemy sposobów działania? Co rzeczowo pan proponuje? Odpowiedź jest taka, że dzisiaj, jeśli chcemy mówić o odporności rozumianej jako zabezpieczenie, odtworzenie i przestawienie, to klucz jest w czterech elementach. Potrzebujemy jak najwięcej prywatnych inwestycji wytwórczych. Kładę nacisk na to, by były to inwestycje prywatne, by były to inwestycje proproduktywne. Po drugie, potrzebujemy usług publicznych, takich jak w dziedzinie zdrowia, edukacji, kultury czy gospodarki komunalnej. I dzisiaj widzimy, jakie konsekwencje brak rozwinięcia w polskiej gospodarce usług publicznych powoduje w funkcjonowaniu w warunkach takiego zagrożenia, jakie wywołuje pandemia. Ale jeśli chcemy, by połączyć to, co jest prywatną inwestycją wytwórczą, z rozwiniętym systemem usług publicznych, potrzebujemy inwestycji publicznych, które będą spójnikiem, będą łącznikiem pomiędzy inwestycjami wytwórczymi, więc chodzi także i o infrastrukturę materialną, ale także inwestycje, które służą rozwijaniu tego rodzaju usług publicznych. I chcę wyraźnie powiedzieć, że nie można tego zrobić w sposób scentralizowany, pomijając gminę, pomijając samorządność terytorialną. Stąd akcent także na gospodarkę komunalną. A to, co powinno połączyć te cztery elementy, to są wysokie kompetencje. Nacisk położony na kształtowanie wysokich kompetencji. Coraz częściej przedsiębiorstwa podkreślają, jak potrzebne są dla im również te przedsiębiorstwa, które są korporacjami międzynarodowymi, a działają w naszym mieście, w Krakowie, potrzebują wysokich kompetencji. Widzę Tomka Brzostowskiego od lat, dyskutujemy na ten temat, jak wytwarzać te wysokie kompetencje tu, ale jeszcze raz podkreślam, jeśli chcemy mieć wysokie kompetencje, to pytanie o prywatne inwestycje wytwórcze i usługi publiczne i inwestycje publiczne musi być postawione razem, nie osobno. Proszę Państwa, to co zaproponowałem, to jest przedstawienie pewnych nowych propozycji w ramach czegoś, co nazywa się Open Eyes Economy, coś, co odpowiada na to zadanie, które postawił przede mną Edwin Bendyk, a mianowicie nie mówmy o gospodarce jako systemie, mówmy o gospodarowaniu jako sposobie działania, sposobie postępowania. Zaproponowałem coś, co nazywam nową gramatyką gospodarowania, przynajmniej niektóre elementy, bo miałem ograniczoną pulę czasu, ale powiedziałem, co z tego wynika, na przykład dla czegoś takiego, o czym dzisiaj w Polsce dyskutujemy, choć wielu, wielu z nas się tym nie interesuje, ponieważ zamykamy nasze zainteresowanie na kwocie środków pozyskanych z Unii Europejskiej. Pokazałem, na czym powinien polegać prawidłowo skonstruowany program odbudowy. Zapraszam Państwa na szóstą edycję Open Eyes Economy Summit, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, 16-17 listopada. Dziękuję za uwagę.